Siemano, z tej strony Lewatyw i w dzisiejszym odcinku poradniku pokażę wam jeszcze szybszą, jeszcze wydajniejszą farmę expa i farmę kaktusa, trzciny i bambusa niż to było ostatnio. Oglądajcie. Dzisiaj przedstawię wam jeszcze szybsze rozwiązanie niż ostatnio pokazane farmy zerotickowe. To też działa na zasadzie zerotikowego, ale w tym przypadku będziemy bugować blok. Solidny blok, jakim jest sand, na którym rośnie zarówno kaktus, zarówno bambus, jak i trzcina. Będziemy go bugować. Pokażę wam teraz ten sposób. Czyli potrzebujemy oczywiście kaktusa, trzciny lub bambusa. Sand, czyli piasek, na którym będzie rosło, kilka solidnych bloków i dwie łódki. Oraz oto i skrzynkę. Teraz postawimy sobie na tej skrzynce jedną z łodzi. O, mamy tak, ale we wszystkich poradnikach, jakie znajdziecie na internecie, będzie ta łódka położona tak. Ale my zrobimy sobie w inny sposób. Nie będziemy jej kłaść tak wzdłuż, tylko wszerz. Dzięki czemu będziemy mogli zrobić dwa razy większą farmę w jednym miejscu, co potem wam pokażę, co już jest z tyłu. Ale teraz zajmijmy się takimi zwykłymi podstawami, jakie są potrzebne, aby zbudować tą farmę. Teraz zbudujmy sobie w ten sposób. Ops, zabrakło mi bloczków. Połóżmy sobie na tym jeszcze łódkę w ten sposób. I uwaga, teraz niszczymy ten bloczek z tą łódką. Najlepiej to sobie popchnijmy ją, jeżeli nam się zbuguje, to popchnijmy, żeby sobie spadła ładnie. Albo usiądźmy na nią, żeby posunąć ją do... O, już wpadła w odpowiednie miejsce. O, elegancko, mamy już łódkę. Teraz wystarczy, że podstawimy sobie jeszcze wyżej troszeczkę bloczek solidny. Opuścimy na niej piasek i proszę bardzo, gotowe. Co jest cała farma, to jest wszystko, co nam już potrzeba. Możemy teraz sobie to zniszczyć. Uwaga, kładziemy kaktusa na piasku i proszę bardzo, jak nam szybko wyrośnie. I to jest stuprocentowy, widzicie, minimum raz na sekundę, czy raz na 2 sekundy pojawi nam się kaktus. Czasem w farmach zerotikowych, jakie były tam poprzednio, bugowało się, że nie mogliście tego mieć zagwarantowanego albo przez lagi, albo przez jakieś problemy. Tutaj nie ma możliwości, żeby kaktus, bambus lub trzcina nie wyrosły. To macie jedną podstawę. Przed nagraniami, <laughs> zanim zacząłem nagrywać, bo jest jeszcze ze mną Zając, zaraz będziecie z nim mogli porozmawiać też, zaraz będziecie mogli go usłyszeć. Przed nagraniem jeszcze rozkminiliśmy więcej patentów.
Zobaczyliśmy, że ta łódka może być w przeko, dzięki czemu zmieszczą się na niej jednej dwie łódki takie i dwa razy więcej możemy uzyskać na jednej podstawie, czyli z tej strony też robimy taki do góry słupek, stawiamy łódkę i też możemy zrobić właśnie farmę już kaktusa. I teraz widzicie, jak to szybko działa. Widzicie, nie zdążyłem przejść. To jest tak niesamowicie wydajna farma. Teraz pokażemy wam, zaraz usłyszycie zająca, pokażemy wam, co tutaj zrobiliśmy. Tu już mamy takie podstawy zaczęte automatycznych farm, także przełączam się do zająca. Także już jestem zającem, może zając przywitaj się.
Siemano.
Tak jak widzicie, tutaj zrobiliśmy na zasadzie tamtego schematu, który jest pojedynczy, ale tak jak wam wcześniej wspominałem, może być na dwie łódki, to jest dwa razy wydajniejsza farma. To mało tego, zobaczcie tutaj, co wymyśliliśmy. Tutaj macie dwa razy piasek i z drugiej strony dwa razy piasek. Działa to na identycznej zasadzie.
I to wszystko jest oparte na trzech łódkach w sumie. Nie jest tu tak jakby poczwórna tamta farma, tylko to jest oparte wszystko na trzech łódkach.
Tak, czyli tak jak tu widzicie, jedna łódka na podstawie, ta, która już tutaj działa i jeszcze jedna tutaj.
A jeszcze mam w ekwipunku właśnie, to możemy dobudować od razu.
To możemy pokazać od razu, jak to działa.
Robimy tak. Taką sztuczkę. Teraz trzeba to zniszczyć. No i ona sobie spada. I teraz już jest podwójna farma, a jak ją
Można jeszcze popchnąć.
dobrze się ją ustawi i zablokuje, to da się z tego wycisnąć nawet farmę poczwórną.
Zgadza się. Nawet bym powiedział poszustną, aczkolwiek będzie potem mniej wydajna w zbieraniu już tych rzeczy. Op, ucieka łódka. Trzeba mieć na uwadze to, że te łódki czasem potrafią sobie uciekać.
Dobra.
Trzeba je szybko budować w koło, tak jak tutaj widzicie. O, jedna właśnie nam uciekła, bo nie dobudowaliśmy z drugiej strony wystarczająco szybko. Tylko to nie jest akurat żaden problem. Nawet może udałoby się ją postawić w ten sposób, chociaż będzie ciężko. Ale jakbym ją postawił tutaj i spróbuję wjechać nią w te miejsce.
Poczekaj sekundę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O, teraz tu wiedź. Nie, to musi być na dwóch kratkach, sekundę.
Postaram się tutaj... O, dobra, teraz potrzeba nam się cofnąć. O.
Tą łódkę musimy troszeczkę do przodu dać. Za bardzo. O, tak.
I uwaga, uwaga. Wychodzimy.
Już możesz.
Op, kurczę, widzisz? Trzeba zablokować.
Masz budulec? Bo ja budulca już nie mam.
Ja też nie mam, ale zaraz to zrobię.
Czekaj, do przepalarki skoczę.
No mam kobla, kilka kobla, spróbuję tutaj ustawić.
Okej, ja ze Smoothstone'a od razu zrobię, nie rób z kabla.
No tak, już profesjonalnie będzie. A ja znowu się usadowię do łódki. W ogóle jesteśmy na serwerze Ala Masakra, nie wspomniałem o tym.
Dobra, wskakuj.
Zobaczcie, ile osób jest, już jest późny wieczór.
Tak.
A tutaj dużo osób sobie pogrywa. O, i teraz sobie wjeżdżamy w tą przestrzeń i mamy teraz takich jakby 6 miejsc, potencjalnych 6 miejsc na zbudowanie farmy.
O, tu już się robi jeden.
O, już działa. Widzicie, jak drży?
Kolejny bloczek.
Kolejny.
Zobaczcie tylko na to.
Kolejny i kolejny. I na trzech łódkach jesteśmy w stanie zasadzić, no kaktusa akurat tylko 3, bo kaktus musi mieć blok przestrzeni dla siebie, ale dla przykładu trzcina, jak tylko byśmy wylali tutaj wodę, to już by można było posadzić 6, aczkolwiek 6 jest trochę niewydajne, bo system zbierania byłby utrudniony, aczkolwiek jeśli zniszczy się te dwa środkowe i zastąpi się tutaj jakimś blokiem budulca
I teraz proszę bardzo. No tak. Mieć tak. Albo lodem na przykład, chociażby, żeby szybciej.
albo lodem, lód jest troszeczkę lepszy, bo szybciej przemieszcza itemy, ale starczy tutaj postawić jakiś bloczek i tędy wylać wodę i będzie już ładnie się zbierało z 4 bloków naraz, tak jak jest to w tamtej farmie trzciny.
Zgadza się. Tak. Wystarczy teraz tu, jak widzicie, wodę wylać w tym miejscu, tą krateczkę, albo na poczwórnej pokażę, tylko tu musi być woda, żeby zasilać tak jakby piasek, który ma wyrosnąć trzcinę.
Tutaj na tej poczwórnej pokaż.
Tak jak tu widzicie, macie wodę, która kompletnie nie przeszkadza w wyrastaniu trzciny, a ta woda natomiast idzie po szkle, gdzie zbieranie tego, po lodzie, nie po szkle, zbieranie tego jest niesamowicie więcej wydajne.
Po lodzie.
Co więcej, te farmy, które tutaj widzicie, o wiele mniej lagują niż te zero-tikowe, ponieważ tam musieliśmy mieć od groma pistonów, które poprzez szybkie poruszanie próbowały wymusić ten zerowy tik, żeby to się załapało, tutaj nie potrzeba, ponieważ drgania samego klocka powodują wymuszenie tego wyrośnięcia zerotikowego i nawet jak są jakieś malutkie lagi na serwerze, to to nie przeszkadza kompletnie niczemu. Samo drżenie bloka jest rejestrowane i wtedy nam wyrasta minimum raz na te 2 sekundy. No to jest niesamowicie wydajne. A teraz, żeby wam pokazać, jak to działa, to tutaj mamy już gotową, wielką farmę na 7 piecyków. Wydaje nam się nawet, zającem, żeby działało to na 10 nawet piecyków, tyle że zagospodarowaliśmy za mało przestrzeni na tą farmę. To jest o tyle farma wydajna, a zarazem expiarka, ponieważ pierwsza rzecz, możemy naprawiać przedmioty. Bardzo chętnie bym naprawił, ale już przed nagraniami, testując to, naprawiłem wszystko, co możliwe. Czyli pokażę wam po prostu expa, ile dostanę expa. Te 3 czy 4 już pierwsze wykorzystałem. Po to jest ta dźwignia z redstone, żeby nam nie wypadały rzeczy do hopperów, które są poniżej. Poczekamy zatem teraz, żeby nam się coś przepaliło w tym. O, mamy już tutaj przepalone. Tu 5 leveli udało nam się zebrać. Teraz zobaczymy tutaj. Myślę, że tu będzie trochę więcej. Już mamy 30 level. Im wyższy level, tym mniej dostajemy. A zobaczcie, już mam 34 level. 36 level. Już macie 3 enchanty na 30 level. No 2 powiedzmy. Ale widzicie, jaka to jest wydajna. A co więcej, nie dość, że mamy tutaj farmę, w tym przypadku mamy farmę kaktusów i bambusa. Dodatkowo mamy farmę expa, a jeszcze jakby tego było mało, dostajemy dużo mączki kostnej. Działa to na tej zasadzie, że jeżeli możemy rozkopać.
Tutaj rozkop. Tu.
O, mamy kompostownik, który Przyjmuje kaktus. O, widzicie? Ten tutaj już kaktus nie wleci, bo mamy wszystko zapełnione przez hopery, więc jak nie wleci, to przelatuje na sam koniec. Na samym końcu jest hopper z oczywiście naszym kompostownikiem. Ten kompostownik, gdy się przepełni, robi nam mączkę kostną, która jest zwracana oczywiście do tej skrzynki. Jest to tak niesamowicie wydajne i wszystko zagospodarowane, że nic się nie marnuje, a mamy same zyski w tym przypadku. A tutaj jeszcze tak na boczku mamy przepalarkę pieca, jest nasz piec automatyczny. Jesteśmy na serwerze, jak powtarzam, ale kwadratowa masakra. Na takim terenie sobie tutaj testujemy wszystkie maszyny, wszystkie mechanizmy i zapraszam do zapisywania się oczywiście na odcinek, który był poprzednio. Będziecie mieli linka w opisie. A cóż, myślę, że się żegnamy.
No i w przyszłości przede wszystkim jeszcze trochę farm tutaj powstanie, także będzie co oglądać.
Będzie co oglądać. No, macie najświeższą farmę, jaka jest, więc warto ją szybko wykorzystać. Niedługo będzie bardzo popularna, więc bądźcie pierwsi, wyprzedźcie wszystkich. A co, jeżeli będziecie mieli ochotę, żeby pokazać dokładnie, jak zrobić już taką zautomatyzowaną, tak jak tutaj widzicie, czyli krok po kroku, jak zbudować, obudować i żeby się przepalało, to zostawcie ślad po sobie, zostawcie łapki w górę, będzie wystarczająco dużo łapek w górę, może uda się dobić 1000 łapek w górę, to wtedy pomyślimy, jeżeli będą komentarze z chęcią taką, to nagramy, jak zbudować całe od początku. A my dalej bierzemy się za budowanie naszej farmy, teraz trzciny w tym przypadku, i wymyślamy dalej rozwinięcia tego mechanizmu, bo podczas nagrywania tego materiału wymyśliliśmy już kilka zastosowań, tak jak właśnie dwie łódki na jednej przestrzeni, gdzie na wszystkich poradnikach, podejrzewam, do tego naszego będziecie mieli pokazane, że jest jedna łódka, to jest jakby jedna farma, a my już pokazaliśmy, że można co więcej, nie dwie, a nawet cztery, a nawet sześć. Przy czym te sześć już jest mniej wydajne w zbieraniu. Także cóż, żegnamy się z wami. Pochwalcie się, czy udało wam się zrobić tą farmę, lub jak macie pytania, to też w komentarzu będziemy wam odpowiadać. No i to tyle było. Zapraszam na masakrę, na zapisy, na live'y przede wszystkim, no i do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, siemanko.